Magdalena Stepien odpowiada na ironiczny komentarz: pójdzie Tanca z gwiazdami dla Maseraka? Magdalena Stepien ma za sobą trudny czas. Była partnerka pilkarza Jakuba Rzezniczaka powoli wraca do siebie po śmierci ukochanego synka Oliwierka, który w ubiegłym roku przegrał walkę z nowotworem. Modelka znana z Top Model chętnie rozmawia z prasa i stara się zrobić jak najwięcej dla rodziców chorych dzieci. Gwiazda otwarcie rozmawia na ważne tematy i opowiada historię swojego życia. Niedawno Stepien wyjawiła, jak wyglądają obecnie jej relacje z byłym partnerem, który coraz śmielej poczyna sobie z żona, Paulina Nowicka. Okazuje się, że rodzice Oliwierka nie mają ze sobą żadnego kontaktu. Nie mamy kontaktu. Tego kontaktu nie ma, nie było i nie będzie. Dla mnie to temat totalnie zamknięty. Chcę odchodzić od bycia kojarzona z Kuba. Bardziej chcę być kojarzona jako mama Oliwierka, która robi coś dobrego dla innych. Nie mogłam liczyć na jego wsparcie i nawet tego wsparcia nie potrzebowałam, zdradziła w rozmowie z Jastrząb Post. Nie ma się co dziwić, bo już po narodzinach syna mieli poważne problemy z porozumieniem się. A prywatne kłótnie rozgrywali w sferze publicznej. Powrót do normalnego życia, które w przypadku Magdaleny Stepien nieodzownie wiąże się z show biznesem, stalo się dla modelki swoista terapia. Kobieta szybko wróciła przed kamery, chętnie też uczęszcza na eventy branżowe. Swoja postawa stara się dawać sile innym ludziom. Internauci nie podchodzą tak pozytywnie do jej wszedobylstwa i niektórzy ironizują, mówiąc, że jeszcze tylko w Tancu z gwiazdami jej brakuje. Ostatnio dziennikarze Pudelka postanowili skonfrontować tę opinię z 29-latka. Okazuje się, że gwiazda TVN nie mówi niepodobnym wyzwaniom. Chciałabym, bo to odzwierciedliłoby to, co przeżyłam w życiu. Mogłoby dać dużo sily innym ludziom, mówiła w rozmowie z serwisem. Co więcej, Stepien ma nawet swojego faworyta wśród tanecznych trenerów. W show Polsatu najchętniej wystąpiłaby u boku przystojnego bruneta. Mam takiego jednego ulubieńca. Zawsze podziwiałam Maseraka. Jeśli to słyszy, to dobrze. Ale pewnie produkcja zrobi mi na złość, jakbym rzeczywiście wzięła udział, to daliby mi kogoś innego. Oczywiście żartuję. Ale mówi się, że brunet i brunetka to dobra para, zdradziła. Chcielibyście zobaczyć Stepien na parkiecie?